Przymiotnik określa cechy opisywanych rzeczy, roślin, zwierząt czy osób. Możemy powiedzieć, że krzesło jest jakie twarde, że stokrotka jest jaka delikatna, że słoń jest jaki duży, czy Tomek jest jaki mądry. I teraz, aby zaznaczyć większą intensywność pewnych cech, w języku polskim używamy pewnych określeń i są to przymiotniki. Możemy powiedzieć właśnie o słoniu, że jest duży, ale obok niego będzie stał następny, który może być od niego większy, a ten trzeci, który będzie stał jeszcze za nimi, będzie największy. I to jest stopniowanie przymiotnika, czyli im coś jest bardziej intensywne, tym używamy innego sposobu y, określenia innego przymiotnika. Y, I tutaj dla przykładu wybrałam Wam słowo szczęśliwy, tak? Szczęśliwy. Czyli może być y, szczęśliwy chłopiec lub jaka szczęśliwa dziewczynka, może być szczęśliwy Paweł, może być również szczęśliwy pies czy kot. I jest to stopień równy, tak? Mówimy o czymś, że coś jest szczęśliwe. Ale uwaga, jeżeli Tomek jednego dnia był szczęśliwy, ale, czyli w poniedziałek, ale we wtorek wydarzyło się coś jeszcze bardziej dla niego ekscytującego, był szczęśliwszy. Czyli w poniedziałek był szczęśliwy, bo dostał piątkę z polskiego, we wtorek był szczęśliwszy, bo wybrał się na lody z mamą, a w środę był najszczęśliwszy, bo mógł zagrać w swoją ulubioną grę z całą rodziną, czyli na przykład w Monopoly, tak? Czyli jednego dnia szczęśliwy, następnego był szczęśliwszy, a jeszcze następnego najszczęśliwszy. I tak stopniujemy wiele przymiotników, właściwie większość przymiotników da się stopniować. I tak, możemy mówić, że ktoś jest mądry, jeszcze ktoś jest od niego mądrzejszy, a ostatnia osoba jest najmądrzejsza. Na przykład z wiedzy przyrodniczej. Stopień równy mądry, stopień wyższy mądrzejszy, najwyższy najmądrzejszy. Na przykład inny, weźmy inny wyraz, słowo ciemny. Ciemny jednego dnia, na przykład pokój, następnego, gdy jest burzowo na dworze, jest on ciemniejszy, a jeszcze wieczorem jest najciemniejszy. Jaki pokój ciemny, jaki ciemniejszy, jaki najciemniejszy. Zwróćcie uwagę na pewną Rzecz, która się powtarza. W stopniu wyższym zwykle dodajemy końcówkę ejszy lub szy, nawet jeżeli początki się różnią, tak? Jest to końcówka szy, szy, ejszy, ejszy w stopniu wyższym, natomiast w stopniu najwyższym oprócz tej końcówki dodajemy jeszcze z przodu naj. Skoro stopień najwyższy, to najmądrzejszy, najciemniejszy, najchudszy, najładniejszy, najpiękniejszy, najciekawszy. Występują także przymiotniki, których nie da się, nie da się w, opisać w ten sposób, który jest tutaj w tych trzech przykładach. I podajmy sobie za przykład słowo słony. Nie możemy powiedzieć przecież, że coś jest słońsze albo najsłońsze. Dlatego używamy w tym wypadku wyrazów bardziej słony lub najbardziej słony. Myślę, że jesteście w takim wieku, że jeszcze zdobędziecie wiedzę na ten temat. Myślę, że na chwilę obecną tyle Wam wystarczy.